Witam, tutaj Dzemikk i dzisiaj chcę wam przedstawić aferę na serwerze EasyCraft. Co tu się dzieje tutaj, ludzie? Ja muszę szybko coś, ja szybko włączę mix stereo, żeby było ładnie słychać, co się tu dzieje.
Ej, Mat, daj mi coś.
Także słychać TeamSpeaka w tym momencie. Pewnie macie echo.
Nie wiem.
No.
Macie echo na TeamSpeaku?
Mamy.
Ja mam, a wy?
Czekaj, trochę ściszę w takim razie dźwięki ogólnie. Teraz
No, trochę
Boże,
mniejsze echo.
ścisz trochę, no
dlaczego to się
Patrz, ile tu ludzi, patrz, zlatują się do mnie normalnie.
jednak.
Jaka ekipa jest? Ile?
Albo ja mogę ściszyć.
Dźwięku tyle ludów, że mnie klatkuje.
Ludzie, ile jest ludzi? Diamenty rzucają w ogóle, afera się dzieje. Ilu jest ludzi?
Normalnie event.
Ilu jest ludzi? No.
Matkę skina nareszcie zmienił.
A gate działa, czy nie?
Dobra, ile jest ludzi? Sporo, 4... 28 ludziów!
Nie idę.
Patrzcie!
Jezu, kto włączył te echo, no?
O, pająk go goni. O kurde.
<laughs>
Jak się rozsypie, to będzie zarobiście.
Siebie słyszę, no.
Diament se leży, ty! Zombie zabierze diament! A kurde.
A,
Jest, mam
Nagrywam cię.
dawaj, ja.
diaksa.
Ile tam wpadło?
Ja też mam.
Kurde, no.
Mat, dawaj diaks.
O. Dużo zombiaków chodzi.
Kurde. Nagrywam mata. <laughs> Wpadłem do piekła.
Ktoś się nagrywa, ba.
<laughs> Wpadłem do piekła.
O kurde, czekaj, jakie on rzuca miejsca.
O shit. Jak, ale zaklatkowało.
Niech do lawy rzuci, to wszyscy skoczą.
Ej, no kto włączył echo, no?
Ja nagrywam.
Nie wiem, sam sobie włączyłem.
Kocham mamę. <laughs>
<laughs>
Ratunku.
Ja połowę diaksów zakosiłem.
Wpadłem do piekła. Co za kwestia.
<laughs>
Ej, no, no.
Ej, dobra,
Zaraz je jeszcze
Ej, no.
To nagrywa.
podzielcie się swoimi spostrzeżeniami z serwera.
5 diaksów.
Niech on mi da, kurde. O, szkielet się pali.
Ratunku, do piekła wpadłem.
A! Dostałem od szkieleta, ratunku, help, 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 help.
Pierdzieliłem.
Ho, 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 ho.
Dobra.
Nie, w ogóle nie bije. To jest chyba
Mat CM. Mat CTM, powiedzcie,
Dobra, gonimy
największe
ej,
Mata.
szczęście na razie.
powiedzcie Matowi, że ja go nagrywam.
Impreza!
Żeby na mnie się patrzył.
User joined your channel.
7 diaksów.
Ej, Sopel przyszedł.
Ej, no, a ten jakiś szkielet zbugowany jest chyba.
Ej, napiszcie Mat CTM-owi, bo ja teraz przechodzę na tryb kamerzysty.
O.
Ktoś buty wyrzucił.
<laughs>
7, no il?
On pozdrawia Arkrosa.
O, Arkros.
Czy ja zaraz całe
O, fuck, Arkros.
Wow, wow, wow.
zrobię. <laughs> Dewota.
O, ja tu nie wchodzę.
O, jak się tu dzieje?
O, pajączek!
Jak tu się dzieje?
Co się wszyscy palą?
Dobra, ja robię krótkie cięcie.
Ja tam się nie palę.
Dobra, nagrywam z powrotem.
Czemu się wszyscy palą?
A, fajczę się, fajczę się! Fajczę się!
O kurde, ja też się
Są
<laughs>
fajczę.
Ja się fajczę!
napaleni na diaksy.
Czemu mi
<laughs> Ktoś tam je żłowił te diaksy
Do wody, do wody szybko!
Jestem
Ja jestem w wodzie.
pod wodą.
Ale impreza.
Arkros łomie! Co ty robisz?
To czekaj, jeszcze potem ja będę.
Nie pal mnie, bo ja nagrywam.
Tylko chcę jeszcze trochę
A ja
O, wiem, pójdę do
zbierać.
jestem w wodzie.
Arcrossa, tam, z góry będę nagrywał.
Ja mam 8 diaksów.
Dobry pomysł, dzięki Arcross.
<laughs>
Ile ja mam diaksów? Mam 6.
9.
Zabiję cię, ale
Mam 6 diaksów.
Na rozdanie.
już.
Creeper, creeper, creeper! Creeper!
Gdzie?
Ej, no nie! Chyba se
O,
Creeper.
żartujecie.
ej, Mat, dawaj diamenty.
Chyba se
Dawaj
Dawaj.
żartujecie.
koksie.
Arcross, copie.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
11.
Ja nagrywam z serwera
Boże, ja to się gubię.
Masz dużo, dawaj.
specjalnie dla was, ty, a wy mi
Masz, Ziemi!
No, no.
jebiecie itemy.
Chodź tu.
Idę.
Chodź, dam ci.
No.
Zaczekaj, ja
Nie, ja tam nie wchodzę.
No, ty! Ty!
Wypierdalaj.
<laughs> Ej, dasz mi? Powodzenia.
O, potem ja będę rzucał, jest 12 diaksów
No idź, no, dalej. Ja zbieram jak.
Ej, powodzenia <laughs> życzę w dawaniu mi tych itemów.
na razie. Wszyscy wie.
W ogóle kto nagrywa?
Okej, za dużo masz tych diamentów, dawaj jednego.
O, już muszę się, o. Wszyscy jako go. Oznaczyli cię.
User joined your channel.
A niech spadł!
Oznaczyli cię, Mat. <laughs> O, co?
Haha, i tak ja zbrałem.
Jest hardcore, mam jednego diaksa. Oh yeah.
A ja mam 14 już.
Ja miałem 6. Nie wiem, czy
Ja
Dobra,
Arcross mi je odda.
już
potem ja będę
Masz, Arcross,
44.
rzucał.
moje diaksy?
15.
Ja miałem 6.
Cześć.
<laughs> Wy nie macie za
Ja mam 44.
Już ktoś przyszedł, ty!
czas.
Kto to jest?
Ja połowę diaksów.
Adi, idź sobie.
Moje szczęście jest zarąbiste.
Bo on ma dla mnie 6 diaksów.
Mat, gdzie ty jesteś?
<laughs> Ono obok tego portalu.
Tak, diaksy.
Na spawnie?
No.
Ta 15 i co jeszcze?
Wow, on do mnie.
Dobra, masz, wystarczy.
Gdzie on jest?
15.
No.
15!
Jeszcze ja.
Wszyscy do spawna idą. <laughs>
Gdzie ten był mój?
O.
Ej, Albercik, mam dla ciebie prezenta.
Gdzie ty jesteś?
Teraz ja, dawać.
Koło Arcrossa zaraz będę. Arcross, tylko mnie nie zabijaj, dobrze?
O, Mat, jesteś tu.
Arcross, nie będziesz mnie zabijał?
Dawaj pieniądze.
Nie.
Creepery!
Dawaj diamenty.
Ja nagrywam cały czas, ludzie. Tam creepery w ogóle buchają.
Kurde, i tak wszyscy go gonią.
Albercik, chodź tu!
Dobra, to ja później.
Albercik, do mnie!
<laughs> Ale
Albercik, go!
O, no gdzie ty jesteś, kurde?
łukcie. O!
Tu, nad spawnem!
Takie to zamieszanie, że nie widzę.
Tu! Obróć się, obróć się, obróć się, obróć się! Obróć się, mówię!
Na te creepery
Ja tam
Na górze!
idziemy, nie?
wiem, gdzie mniej więcej.
Tu jestem.
Odwróciłem się.
Tu jestem, na górze.
Nie!
Tak, dostałem diaksy!
Spalił się wszystko.
Spoko, mam 23 diaksy.
Ej, no dlaczego Jimmy'kowi? Tylko.
Mam 23 diaksy, cicho siedź. Koksze. Ja to cały czas...
Gdzie on jest?
Uuu, ale się dzieje! Uuu.
Cholera, nie widzę cię.
Ej, wiesz, że sfajczysz spawna?
Nie, w ogóle nie działa.
Aha. A no fakt, nawet przecież HP się nie traci, jak się fajczy.
Kinder, oddawaj.
Ho, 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 ho.
Ej,
Ja to nagrywam.
Ale się...
ja zrobię reloga, bo mnie nieźle laguje.
User joined your channel.
Jezu, bo tu mi to zlaguje wszystko, no.
Kto to jest? Pozmak.
User in your channel was banned from the server.
Kto mnie zbanował?
Ale o co chodzi?
Co ty? Ty Zaatakował mnie ktoś, nie, ratunku,
Gdzie jest? Mat.
Ej, no fajcie się, ja pierdolę.
pomocy, help, help. On mnie atakuje.
O, wyciszyło wszystkich.
Nagrywam go, nagrywam.
No.
<laughs> A na TS-ie
Dawaj diamenty, dawaj
Nie słychać,
nagrywasz rozmowy?
diamenty.
nie mogę.
A, jedno mam, jedno mam, jedno mam.
Ej, wiecie, że to wyląduje na YouTubie? Ten event.
<laughs>
Ej, ej, ej!
To jest jak.
Dawaj diamenty, ale już.
Wleć ktoś do tamtej dziury czarnej, tamtej czarnej. Albo na napis. Ej!
Lubisz się bawić ludźmi, nie?
Ile, no nie, ile...
Dżemik, co za prezent miałeś?
Gdzie ty jesteś? Albercik. O, Arkos poszedł.
Za tobą.
Arkos, poczekaj, zanim wejdziesz na napis.
Nie.
<laughs> Arkos, wejdź tam na górę i weź mnie tam tepnij, ja wejdę na napis, będę
Gdzie jest Mat już?
Mapa mi się ładuje.
rzucał z napisu.
Ja wiem, jak tam wejść, ja tam wiem. Ja to wiem, jak tam
Czekaj.
Boże, z
wejść.
Ej, ej ludzie, ustawcie się przy spawnie.
takimi lagami to się grać nie da.
<laughs>
Ogarnij się, no.
Będę rzucał kobla.
Nie.
Arkos, zawołaj ich tam, żeby poszli.
Ogarnij się.
Uuu.
Poszli do spawnu.
Dobrze, dobrze robisz. Ja wiem, jak tam wejść.
Ej, Mat, gdzie ty jesteś?
Już prawie wszedłem.
Dobra.
Dobra, idę na spawna, tam dużo diamentów jest.
Ej ludzie, ja będę zaraz rzucał z napisu.
Mat!
Ej, ja będę rzucał z napisu itemki.
O mój Boże, chyba z 20 sekund temu napisałem ukośnik spawn i jeszcze nie jestem.
Weź te echo, zostaw w spokoju.
Chodź na diament.
Ja to nagrywam, rzucam teraz kobla, a Arkos rzuca diamenty.
Ja tam nie spadam.
W ogóle ludzie to tam zbierają, czy nie? Ła, wrzuciłem dwa diamenty.
No. Fajnie. Czekam, kiedy wyjdę. Z PvP.
98%.
Patrz, jak się zebrali. <laughs> Jak kampią. A Diego trzeba tam na tym karpecie strącić.
Haha. Kto tam rozrzuca diamenty?
<laughs> A Arkos rzuca diamenty.
Gdzie on jest?
Na górze, na napisie.
Kto ma te echo?
Dobra, już wyłączam.
Dobra, ja będę leciał.
Już kończę nagrywanie, papa. To by było na tyle z relacji.